Pierwsze zmiany w ruchu zostaną wprowadzone w poniedziałek trzeciego lutego. W pierwszym etapie prac wykonawca wyłączy z ruchu i parkowania gruntowy odcinek od ulicy Gałczyńskiego do bramy wjazdowej na targowisko miejskie od strony ulicy Dekerta.
W miejscu tym będziemy prowadzić prace rozbiórkowe oraz przygotowawcze. Organizacja ruchu polegała będzie na zamknięciu tego odcinka dla osób postronnych. Teren będzie wygrodzony od wysokości przejścia cmentarz targowisko, tutaj od strony pierwszego wjazdu na targowisko, od strony ulicy Dekerta do ulicy Gałczyńskiego.
Równolegle wykonawca będzie przebudowywał fragmenty wodociągu w pasie od ulicy Gałczyńskiego do placu Niepodległości. Ruch pojazdów na tym odcinku będzie utrzymany z ograniczeniami do jednego pasa ruchu.
Wjazd na parking ogólnodostępny tutaj właśnie pod Cinema City będzie utrzymany zawsze minimum jednym zjazdem. Prace po tej stronie potrwają od dwóch do trzech tygodni. Sukcesywnie będziemy zbliżać się do ulicy Gałczyńskiego. Następnie przenosimy się na stronę zachodnią od strony tutaj właśnie osiedla młodych. Po tej stronie prace będą prowadzone w parkingu i też w chodniku i ścieżce rowerowej.
Prace w tym miejscu zakończą się na przełomie lutego i marca.